Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Nazywam się Koralina Szwed, jestem coachem, facylitatorką programów rozwojowych z końmi i float konsultantką Talent Dynamics. Dzisiaj troszkę nietypowy temat, o typowym temacie rozluźnienia, ale w nietypowy sposób. Opowiem Ci bardzo krótko, a przynajmniej postaram się o tym powiedzieć Ci krótko, jaką mam intencję na najbliższy czas i skąd ona się wzięła. Więc najpierw zacznę od tego, skąd ona się wzięła. Kiedy byłam na jednym z mastermindów właśnie, na, właśnie z końmi i u swojej, jednej, u swojej mentorki, u której się uczyłam bycia facylitatorką, zostało mi zrobione zdjęcie przy tych koniach i zobaczyłam siebie taką sztywną i pomyślałam sobie, nie chcę już taka być. Więc postanowiłam, że moją najbliższą intencją, oprócz tego, że to się wiąże z tym, ale oprócz tego, że zaprzyjaźnienie się z ciałem, to będzie wyciągnąć kij z dupy. I dlaczego Ci to mówię? Bo być może u Ciebie też jest jakiś kij, który warto wyciągnąć. Być może czujesz jakąś sztywność, być może nie jesteś zaprzyjaźniona ze swoim ciałem, być może masz jakiś stres, być może nadodpowiedzialność z dzieciństwa, tak jak u mnie. Myślę, że w dużej mierze wynika to z, ze sporej nadodpowiedzialności we wczesnym po prostu dzieciństwie. Wobec tego, jak to kiedyś powiedziała Małgo, za poważna, za dojrzała, za dorosła. Także najbliższy czas to wyciąganie kija z dupy. Daj znać, czy ty też chcesz to zrobić i daj znać, jaki masz na to pomysł, w jaki sposób możesz to zrobić. Ja ostatnio łączę się coraz bardziej ze swoim ciałem, wrzucając na większy luz, poprzez taniec intuicyjny, sesje oddechowe, powróciłam do jogi. Akurat ja uczęszczam na hot jogę, czyli jogę w trzydziestu siedmiu stopniach. Moje ciało to uwielbia, mimo że czasami bywa to wyzwaniem. Drobne jakieś ćwiczenia, przeciągania się, ale też taki skan ciała, medytacje, gdzie coraz więcej się łączę właśnie z ciałem i coraz bardziej ściągam zbroję i wyciągam kij z dupy. Także zapraszam Cię do tego samego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!